W tę dzisiejszą czwartą niedzielę Wielkiego Postu, tak jak wspomnieliśmy na początku mszy świętej we wstępie, niedzielę radości, czyli Letare, otrzymujemy piękny tekst Ewangelii, moi drodzy, niesamowity tekst Ewangelii, obecny w Ewangelii, w relacji ewangelicznej według świętego Łukasza. Można by rzec, że to jest Ewangelia w Ewangelii. To jest epicentrum prawdy o Bogu. Jednakże kontekstem tej przypowieści jest to, co słyszymy w pierwszym zdaniu. W owym czasie przybliżyli się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Ale na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc, ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Jak dobrze pamiętamy, celnicy byli znienawidzonymi ludźmi w tamtej epoce i w tamtym miejscu, w tamtym czasie przez Żydów, dlatego że kolaborowali niestety z okupantem rzymskim. Co więcej, nadrabiali sobie oszukując, pobierając za dużo cła od ludzi, więcej od swoich ziomków. Byli rzeczywiście znienawidzeni. Pamiętacie pewnie inny fragment Ewangelii, kiedy to Pan Jezus przychodzi do domu celnika Zacheusza. I ten reaguje, mówiąc, jeżeli kogokolwiek skrzywdziłem, to w dwójnasób, w czwórnasób pragnę zwrócić. Chrystus Pan nigdy nie odrzuca nikogo. Niemniej jednak Żydom to się w głowie nie mieści. Faryzeuszom uczonym w piśmie, że Jezus może z nimi przebywać, z tymi grzesznikami. Notabene, pomyślmy sobie o tym, że ten Pan Jezus przebywa też z nami. Co więcej, On chce przebywać z nami. A to ja jestem tak jak ten celnik i tak jak ten grzesznik. A mimo wszystko On jednak chce być ze mną. Bo po to przyszedł, po to realizuje wolę swojego Ojca, aby przywrócić w moim sercu, w moim życiu, przywrócić raj, aby mnie do tego raju z powrotem przyprowadzić, czyli do Królestwa Bożego. A ja przecież ten raj sam z własnej woli utraciłem z powodu grzechu. I dlatego kontekst bliższy tej dzisiejszej przypowieści to jest właśnie ta rzeczywistość reakcji faryzeuszów i uczonych w piśmie. I dlatego Pan Jezus wygłasza czy wypowiada trzy przypowieści. Pierwsza dotyczy zaginionej owcy, druga zagubionej drachmy przez pewną gospodynię i trzecia to właśnie ta dzisiejsza przypowieść. Jeżeli rzeczywiście podejdziemy do tego, w, patrząc na kontekst, czyli Chrystus Pan poprzez te trzy przypowieści, również tę dzisiejszą, chce uzmysłowić Izraelitom, swoim słuchaczom, a zwłaszcza tym uczonym w piśmie i przywódcom narodu wybranego, chce uzmysłowić, jaki jest Pan Bóg.
I jakie ma być nowe stworzenie? W dzisiejszym drugim czytaniu słyszeliśmy, jeśli ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Już nie tylko stworzeniem, ale w Chrystusie jesteśmy nowym stworzeniem. W Chrystusie Jezusie, jako Jego uczniowie, moi drodzy, mamy, będąc nowym stworzeniem, myśleć inaczej, patrzeć inaczej, kochać inaczej, czyli po prostu żyć tak jak Jezus. I dlatego w tych przypowieściach, również tej dzisiejszej, Chrystus Pan koryguje postawy tych przywódców narodu wybranego, którzy przekreślają grzesznika, odrzucają go a priori, bo jest niegodzien. Skoro taki jest, niech sobie żyje gdzieś tam na marginesie. Oni mają wrażenie, że Pan Bóg odwraca od nich, od tych grzeszników głowę, a tymczasem, zaraz do tego wrócimy, jest zupełnie inaczej. Najpierw, moi drodzy, pozwólcie, że szybciutko przyjrzymy się tym dwóm synom z dzisiejszej przypowieści. Ta postawa pierwszego syna wypływa w tej przypowieści dzięki temu, że Chrystus Pan chce faryzeuszom, ale też dzisiaj nam, powiedzieć o tym nowym stworzeniu, czyli nowym człowieku żyjącym w Chrystusie, który ma patrzeć na drugiego człowieka tak, jak patrzy Jezus na nas. A zatem ten pierwszy syn. Ile w nas jest tego młodszego syna? Normalnie w tamtych czasach tak naprawdę nikt nie miał prawa, żaden syn, przyjść do ojca i powiedzieć: daj mi majątek, który do mnie należy, bo nic do niego nie należy. Owszem, po śmierci ojca tak, ale nie wtedy, kiedy on żył. Zobaczmy, moi drodzy, postawę tego ojca. Przecież on mógł wziąć tego swojego syna młodszego, przełożyć przez kolano i normalnie mu natrzaskać. Albo zamknąć mu drzwi. Albo przytrzymać go w chałupie, żeby coś zrozumiał. A tymczasem ojciec z tej przypowieści, a on jest obrazem Boga oczywiście, on szanuje wolność swojego syna. Można nałożyć kajdanki, tylko dokąd one doprowadzą? Bóg jest pedagogiem, niesamowitym wychowawcą. Już kiedyś tłumaczyłem greckie słowo paidagogos, to ten, nie ten, który robi wszystko za swojego opiekuna. Paidagogos, prawdziwy, autentyczny pedagog, to ten, który towarzyszy drugiej osobie, idzie z nim przez życie, podpowiadając, pomagając, czyniąc to wszystko, co jest potrzebne, aby on nie, nie zagubił się. Tutaj ten ojciec jest wspaniałym pedagogiem. Zatem pozwala mu wziąć ten majątek. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj jest użyte słowo nie tylko w kwestii, w, w kontekście majątku, dóbr, ale to jest takie słowo greckie bios, czyli życie, postawa życiowa. Ten syn tak naprawdę Opuszczając dom ojca i trwoniąc to wszystko, co wziął od niego, moi drodzy, on nie tylko trwoni pieniądze, majątek w sensie materialnym, ale on tak naprawdę odrzuca miłość ojca. On odrzuca atmosferę domu. On odrzuca więzi rodzinne. On odrzuca swoją ojczyznę. Przekreśla wszystko i idzie gdziekolwiek bądź, byleby tylko zachłysnąć się swoją wolnością. Pseudo, oczywiście wolnością. A zatem znajduje się w obcej krainie, tam roztrwonił wszystko, przekreślił wszystko w swoim sercu. Dlatego Pan Jezus w tej przypowieści mówi o tym, że znalazł się w sytuacji nie do pozazdroszczenia. Dlatego, że świnia dla Żyda jest zwierzęciem nieczystym. I jeżeli on mówi, że po roztrwonieniu całego majątku i wszystkiego tego, co miał i kim był, znalazł się na równi z ryjami świńskimi w korycie, tak? To znaczy, że już niżej i głębiej upaść nie można. On właśnie tak upadł. I zwróćmy uwagę na to, co się dzieje dalej, bo to jest niesamowita głębia tej przypowieści. Pewnie nie wszystko jesteśmy w stanie dzisiaj rozważyć, ale chociażby tak pokrótce. I tutaj, w tym momencie, moi drodzy, widzimy pięć warunków dobrej spowiedzi. Pięć warunków dobrej spowiedzi, czyli przygotowania do spowiedzi. Po pierwsze, rachunek sumienia. Gdy już znalazł się w takiej, a nie innej sytuacji, pomyślał sobie, iluż to najemników u mojego ojca ma jedzenia pod dostatkiem, a ja tutaj z głodu ginę. Wstanę, wrócę i pójdę. I będę choćby jednym z najemników. Już nie muszę być synem. Rachunek sumienia. Przypomina sobie to wszystko, co się stało, co stracił, gdzie mógłby wrócić. Dalej, żal za grzechy. Druga, drugi warunek dobrej spowiedzi. Żal za grzechy. Pójdę i powiem mu, Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i Tobie. I tak dalej, i tak dalej. Trzecie, mocne postanowienie poprawy. Wstanę i pójdę. Ale nie dalej w świńskie koryto czy w grzech, tylko wstanę i pójdę, czyli wrócę do domu Ojca. Czwarty warunek. Szczera spowiedź. Gdy jest już przy Ojcu, mówi: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i Tobie i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem godzien, ale szczera spowiedź. I piąte, zadośćuczynienie.
Wiemy, co to jest zadośćuczynienie, jako piąty warunek dobrej spowiedzi. To jest to, co kapłan zadaje nam jako pokutę. Czasami modlitwę, czasami coś do uczynienia. Oczywiście my nie jesteśmy w stanie wynagrodzić Panu Bogu za nasze grzechy. My poprzez tę pokutę, czyli zadośćuczynienie, podczas spowiedzi włączamy się li i tylko wyłącznie w to całe zbawcze dzieło naszego Pana Jezusa Chrystusa. Być może w tej przypowieści tym zadośćuczynieniem było to, że On przyjął to wszystko, co Bóg, ten Ojciec mu ofiarował i dał. I wszedł na ucztę. Bo jaka była reakcja tego Ojca? Dobrze wiemy z naszych relacji ludzkich, jakie są reakcje naszych rodziców na nasze postępowanie. Albo innych rodziców. Często słyszymy, czytamy, widzimy też, jesteśmy świadkami. Dlaczegoś to uczynił? Po co? Przecież mogłeś inaczej. Ten ojciec przypowieści, który jest obrazem Ojca, Boga Ojca, jest zupełnie inny. Po pierwsze, można by pomyśleć, że ten ojciec biernie w domu siedzi, ale tak naprawdę jego serce jest cały czas przy jego synu. Tam, w tej obcej i dalekiej krainie, między świniami, on tam jest cały czas swoim sercem, swoją tęsknotą, swoim oczekiwaniem. Obrazem tego jest ta rzeczywistość opisana przez Łukasza, wypowiedziana przez Pana Jezusa, opisana przez Łukasza. Ojciec, który u progu domu wypatruje z tęsknotą swojego syna cały czas, nieustannie. I gdy gdzieś tam daleko na horyzoncie go dostrzega, wybiega ku niemu i nie wypowiada ani jednego słowa wyrzutu, złości, karcenia. Wręcz przeciwnie. Pan Jezus w tej przypowieści mówi, nakłada mu sandały, daje mu pierścień, nowy płaszcz. To wszystko są symbole, moi drodzy, godności królewskiej i synowskiej. Ten syn, ten ojciec chce powiedzieć swojemu synowi, niczego nie utraciłeś. Wszystko nadal jest twoje, bo ja jestem twój, bo to jest twój dom, bo to jest twoje miejsce, bo to jest moja miłość. To wszystko są symbole tej rzeczywistości i tej prawdy. A puentą jest ta uczta, którą przygotował dla swojego powracającego syna dobry ojciec, kochający, pełen miłosierdzia. Być może, nie wiem, może troszeczkę przesadzę, ale wyobraźmy sobie, że ta uczta jest symbolem Eucharystii albo tej uczty eschatologicznej, tej uczty, którą będziemy, y, będziemy spożywać, przeżywać w Królestwie naszego Pana. A jak słyszeliśmy w innym miejscu, a On sam przepasze się i będzie nam usługiwał. Taki jest nasz Ojciec, taki jest nasz Pan, taki jest nasz Bóg.
Ten powrót sprawia to i to miłosierdzie Ojca, że ja mogę uczestniczyć w tej uczcie, w Eucharystii i w tej uczcie wiecznej. Jest niesamowite. Ale zwróćmy uwagę, moi drodzy, na bardzo ważną rzecz, tak myślę sobie tutaj razem z wami. Na to, że nie wystarczyłoby, gdyby ten syn pomyślał sobie, och, jest mi tak kiepsko, źle i niedobrze, może wrócę do mojego ojca. I dalej siedział między świniami. On musi wstać, zrobić pierwszy krok i pójść. Zwróćmy uwagę, że w tych poprzednich przypowieściach o zaginionej owcy czy zagubionej drachmie widzimy, że ten dobry pasterz wyrusza, aby znaleźć owcę. Ta kobieta przetrząsa całą chałupę, żeby znaleźć zagubioną drachmę. A tutaj syn musi wrócić. Musi wrócić. I tak na marginesie, moi drodzy, czasami ludzie przeżywają różne dylematy i tragedie, zwłaszcza rodzice wobec dzieci, czy dziadkowie wobec wnuków. Mówiąc o tym i dzieląc się chociażby ze mną, czy z wieloma innymi osobami, że przeżywają tragedię z powodu tego, że to dziecko, czy ta jego rodzina od tego Pana Boga odeszli. Nic na siłę. Wolność. Poczekaj, tak jak ten ojciec miłosierny z przypowieści. Ale módl się, proś. Może podejmij jakieś wyrzeczenie, aby wyprosić tę łaskę nie tylko decyzji, ale uczynienia tego pierwszego kroku. Jak już pierwszy krok zrobisz, drugi o wiele łatwiej. Ale moi drodzy, pozwólcie, bo ten drugi syn, okazuje się, że zobaczcie, można mieszkać w domu, a być poza nim. Można mieć ojca, a być sierotą. I taka sytuacja zdarzyła się właśnie temu drugiemu synowi. Czasami łatwiej jest powrócić z dalekiej krainy do ojca, aniżeli domownikowi odkryć miłość tego ojca. To jest paradoks. To jest paradoks. Iluż nas, katolików, przychodzi na mszę świętą, czy wypełnia tradycje religijne, tak? Ale w sercu są Zamarznięci. Bo ten drugi syn, ten starszy, on się oburzył na to, że ten ojciec jest dobry i miłosierny, nie? On się oburzył na to, że ten drugi syn, ten młodszy syn odnalazł się, chociaż zagubił się wcześniej, że jest żyjący, a był martwy z powodu swojego odejścia i porzucenia wszystkiego. Zobaczcie, jaki paradoks. To jest niesamowita sytuacja, która może niestety dotknąć również nas i dotyka bardzo wielu ludzi. A nie daj Boże, gdyby się zdarzyło tak, że ktoś był daleko od Boga, do Niego wrócił, a teraz jest zazdrosny o innych, którzy, wrac- którzy wracają. To jest karykatura chrześcijaństwa. I zobaczcie, on jest do tego stopnia zły, że mówi do ojca, ten twój syn. A zdaje się, ojciec mówi, nie, twój brat. Twój brat. Czy my jesteśmy, moi drodzy, w stanie rzeczywiście w drugim człowieku, który może nawet w ostatniej chwili wraca do Boga, dostrzec nasze braterstwo? W mocy oczywiście Chrystusa i ze względu na Chrystusa. Ten tekst, który rozważamy, czyli ta przypowieść o miłosiernym Ojcu, dana jest nam niemal w połowie Wielkiego Postu. Spróbujmy przypatrzeć się sobie i zapytać się siebie, ile jest w nas tego młodszego syna? I dwa, na jakim etapie my jesteśmy? Czy jesteśmy na tym etapie odchodzenia, wziąwszy już swój majątek? Czy jesteśmy na etapie, kiedy jesteśmy pomiędzy świniami i karmimy się tym, co one pozostawiły po sobie? Czy jesteśmy na etapie, że chciałbym wrócić, ale nie do końca jestem przekonany? A może jestem na etapie powrotu? To dostrzeż tego Ojca, który stoi przed domem i wybiega ku Tobie. I zarzuca na Ciebie płaszcz swojego miłosierdzia, wkłada na Twój palec pierścień godności królewskiej. To wszystko dokonuje się, moi drodzy, w konfesjonale. To wszystko dokonuje się w sakramencie Eucharystii. To wszystko dokonuje się na modlitwie. I zapytajmy się siebie, stawiając sobie kolejne pytanie w tym Wielkim Poście, na ile jest z nas tego drugiego, starszego syna? Jak my reagujemy? Jak my traktujemy innych ludzi? Twój syn, twoja córka. Nie, twój brat, twoja siostra.
I zwróćmy uwagę, moi drodzy, jeszcze na jedną rzecz, bo jeżeli przyjmiemy, że ta uczta jest symbolem Eucharystii, zobaczcie, jaka tragedia się dokonuje w życiu tego drugiego syna, tego starszego. On nie chce wejść na ucztę ze względu na tego młodszego syna i na postawę ojca. On nie chce wejść na ucztę. Pozbawia się czegoś, co jest niesamowite. Pozbawia się pokarmu, pozbawia się Eucharystii, pozbawia się radości, pozbawia się jedności z biesiadnikami, z Ojcem, z Kościołem, ze wspólnotą. Pozbawia się wszystkiego tego ze względu na zazdrość. Ze względu na to, że nie jest w stanie dotrzymać kroku mentalności swojego Ojca. I dlatego w dzisiejszym drugim czytaniu, w pierwszym zdaniu już słyszymy, jeśli ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. A jeżeli nasza mentalność i nasza postawa jest postawą tego drugiego syna, to zapytajmy się siebie, czy my jesteśmy w Chrystusie? I czy my rzeczywiście jesteśmy nowym stworzeniem? Moi drodzy, wiem, że trochę, ale już kończę. Mamy Wielki Post, więc możemy trochę pocierpieć. Już kończę, przyrzekam. Ale nie mogę nie opowiedzieć tego, tego opowiadania. Zawsze ono wraca do mojego serca w kontekście tej przypowieści. Był pewien młody człowiek, który z powodu swojego takiego, a nie innego ży- życia wylądował w więzieniu. Dostał kilka lat yy, kary, odsiadki. Pewne rzeczy przemyślał, do pewnych dorósł i pisał listy do swojego ojca. Tato, przebacz mi, proszę cię. Yy, stało się to, co się stało. Pisał mnóstwo listów. Pewnego razu, bo na żaden nie, nie otrzymał odpowiedzi. Pewnego razu jego ojciec odpisał mu jeden list. Krótko. Wyrzekam się ciebie, nie jesteś moim synem, zawiodłeś mnie na całej linii. E, już nigdy do mnie nie pisz. Nie chcę cię znać. Wyrok się kończy. Minęła kara, którą odbywał ten młody człowiek w więzieniu. I postanowił, że napisze jeszcze jeden list. Dał sobie ostatnią szansę i napisał do ojca: tato, tego i tego dnia opuszczam więzienie. Wracam pociągiem do naszego miasta rodzinnego. I proszę cię o jedną tylko rzecz. Jeżeli chcesz mnie przyjąć z powrotem do domu, jeżeli chcesz dać mi szansę jeszcze jedną, to jako znak po prostu powieś jedną białą chusteczkę na drzewie przed domem. Jeżeli ją zobaczę, to przyjdę do ciebie.
No i tak jak się stało, tak się stało. Przyjechał, był zaskoczony, że dworzec tak wypiękniał, bo był remont, a jego już wiele lat nie było. Opuścił dworzec, idzie ulicami swojego rodzinnego miasta. Dociera na róg ulicy, na której stoi dom ojca i nie jest w stanie zrobić kolejnego kroku, bo boi się, że tam nie będzie tej chusteczki. Jakiś człowiek przechodzi obok i on mówi: słuchaj, mam do ciebie prośbę. Tutaj zaraz jak skręcisz w prawo, trzeci dom, tam jest furtka, taki płot, przez który wszystko widać. Stoi jedno drzewko przed domem. Proszę cię, idź tam, zajrzyj, czy jest tam jedna chusteczka. Nie będę ci tłumaczył, jak będzie ta chusteczka na drzewie wisiała, to proszę, przyjdź i powiedz mi, żebym wiedział. A ten człowiek dobrze, no, poszedł, popatrzył, wraca do niego. On mówi: i co? Znalazłeś jakąś chusteczkę na drzewie? On mówi: chłopie, chusteczkę? Gdzieś ty mnie posłał? To jakieś wariactwo. Tam na każdej gałęzi kilkadziesiąt chustek wisi. Tam całe drzewo w chustkach. Mówi, chłopie, ktoś zwariował, ktoś, nie wiem, oszalał, ma za dużo pieniędzy. Młody syn, już ten, ten syn już w ogóle nie słuchał tego człowieka. Rzucił się w te pędy, wpadł do domu, wpadł w ręce, w ramiona swojego ojca i przyjął przebaczenie. A ojciec dał mu kolejną szansę. To jest tylko opowiadanie, ale ono, moi drodzy, pokazuje nam, jakim jest prawdziwe i rzeczywiste serce naszego Ojca. I jeszcze jedno, już na zakończenie, przyrzekam. Wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie, proszę, czy można być zazdrosnym o to, że tam wisiały te chusteczki? Gdzie ten syn miał pójść? Do hotelu? Albo z powrotem do więzienia? Czy z powrotem z powodu braku, czy doświadczenia miłości i przebaczenia wpaść w jeszcze, jeszcze większe kłopoty? Zwróćmy na to uwagę. A czy można być złym na tego ojca, że tego syna przyjął i przebaczył mu? Moi drodzy, a zatem podejmijmy pracę nad sobą. Pomóżmy też innym odkryć prawdę o Bogu, który jest właśnie taki, a nie inny. I powtórzę to z zeszłego tygodnia. I innego Boga naprawdę nie ma. Amen.